Absolwenci pierwszego liceum ogólnokształcącego w Lesznie są wizytówką i chlubą miasta. Padło w czasie uroczystości nadania imienia tej szkole, która nosi imię rodu Leszczyńskich.
Występem absolwentki pierwszego liceum ogólnokształcącego rozpoczęła się dzisiejsza uroczystość, która w historii szkoły zapisze się wielkimi literami.
Jesteśmy wpisani w historię naszego miasta od XVII wieku. To właśnie Leszczyńscy stali się fundatorami i organizatorami naszego liceum. Było ono na ówczesne czasy niezwykle nowoczesne. Odwoływało się do najnowszych metod dydaktycznych i pedagogicznych, które wprowadzane były przez jednego z najwybitniejszych ówczesnych pedagogów, Jana Amosa Komeńskiego.
Inspiratorem i pomysłodawcą nadania imienia rodu Leszczyńskich był Jerzy Stankowiak, wieloletni dyrektor jedynki. Szczególnie mu za to podziękowano. Nadanie imienia rodu Leszczyńskich poprzedziły wielomiesięczne przygotowania. Najpierw społeczność szkolna wyraziła swoją pozytywną opinię na ten temat. Potem odbyły się m.in. konkursy fotograficzny i plastyczny związane z Leszczyńskimi, były wizyty w Muzeum Okręgowym i wykłady przybliżające dzieje rodu. W czerwcu ubiegłego roku na boisku liceum odbył się Dzień Leszczyńskich. 19 marca tego roku decyzję o nadaniu imienia przypieczętowała uchwała Rady Miejskiej.
Na podstawie uchwały nr 6/56/2015 Rady Miejskiej Leszna z dnia 19 marca 2015 roku, rozpatrując wspólny wniosek Rady Pedagogicznej, Rady Rodziców i Parlamentu Uczniowskiego pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Lesznie, szkole nadaje się imię Rodu Leszczyńskich. Uchwała wchodzi w życie 28 września 2015 roku. Gratuluję.
Pierwsze liceum ogólnokształcące to szkoła nowoczesna, to szkoła kultywująca tradycję. I nie ma w tym żadnej sprzeczności, bo chcemy być jak drzewo, korzeniami mocno wrastać w tą ziemię, w miasto, w rejon, w ojczyznę, ale koronę chcemy mieć bujną, taką, której gałęzie sięgają wysoko w świat, w przyszłość.
Nie sposób oderwać się od korzeni i my tego robić nie chcemy. Jesteśmy dumnymi spadkobiercami rodu Leszczyńskich, pierwszych Leszczyńskich, którzy budowali tą szkołę.
Pierwsze liceum ogólnokształcące należy do elitarnego stowarzyszenia najstarszych szkół w Polsce i jest członkiem szkół twórczych. To zobowiązuje. Chcemy, by nasze liceum było nowoczesne, innowacyjne, otwarte na świat, kontynuowała dyrektor Barbara Kochanek, która przypomniała, że kierowana przez nią szkoła włącza się w życie miasta, nie tylko kształcąc uczniów, ale także kreując wiele wydarzeń, niosąc pomoc w formie wolontariatu.
Chcemy, aby absolwenci pierwszego liceum byli ludźmi kierującymi się zasadami moralnymi, o wysokiej kulturze osobistej, szanującymi poglądy innych ludzi oraz otwartymi na ich potrzeby.
Ze sceny padło wiele słów miłych dla społeczności pierwszego liceum ogólnokształcącego, kierowanych do nauczycieli, ale także uczniów.
Życzę Wam, droga młodzieży, aby ten kasztan, o którym dzisiaj wspomnieliście, co rok zakwitał najobficiej, jak tylko może, bo obfitość kwiatów niech będzie symbolem Waszej wiedzy i umiejętności.
Sam jestem absolwentem tej wspaniałej szkoły i tak siedząc sobie tutaj dzisiaj pomyślałem, że tak naprawdę jak to życie się układa. Gdyby nie było pierwszego liceum, tak naprawdę dzisiaj by mnie nie było tutaj i mogę to powiedzieć z całą stanowczością, nie byłoby takiego kierunku studiów, tak życie by się nie potoczyło.
Pierwszą taką znaczącą imprezą to było nadanie szkole sztandaru, który tutaj pięknie przed nami stoi. Został teraz wzbogacony o imię rodu Leszczyńskich. Ogromnie się cieszymy, że tak mogliśmy rozpocząć naszą działalność statutową. Od tego momentu pomagamy szkole jak tylko można.
Tak ważny dzień dla szkoły jest równie istotny dla tych, którzy właśnie 28 września złożyli ślubowanie i stali się pełnoprawnymi członkami drużyny, która nazywa się Pierwsze Liceum Ogólnokształcące.
My, uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia rodu Leszczyńskich w Lesznie, przyrzekamy. Wzorowo wypełniać obowiązki ucznia. Wzorowo wypełniać obowiązki ucznia. Życzę Wam, abyście w naszej szkole odnaleźli to, czego szukacie. Wiedzę, mądrość życiową, możliwość realizowania swoich pasji, urzeczywistniania marzeń. Niech będzie to dla Was posag na drogę w przyszłość.
O nadaniu imienia przypominać będzie dąb, który zostanie zasadzony na placu szkolnym. Nasiona do niego zostały zebrane na cmentarzu na Rosie w Wilnie.
Można powiedzieć, że w Stowarzyszeniu Alzheimera i Parkinsona panuje rodzinna atmosfera. Tworzą ją członkowie organizacji, którzy jak mogą nawzajem się wspierają. A wszystko scala prezes Barbara Gębaczka, jak to się mówi, dusza człowiek.
Raz w roku z okazji Światowego Dnia Osób z Chorobą Alzheimera członkowie Leszczyńskiego Stowarzyszenia spotykają się na pikniku pod chmurką, by wspólnie spędzić czas przy stole i na parkiecie. To taki nasz rodzinny grill, mówi z uśmiechem prezes Barbara Gębaczka ze Stowarzyszenia Osób z Chorobami Alzheimera i Parkinsona. By impreza się udała, każdy dokłada swoją cegiełkę. Zaprzyjaźnione ogródki działkowe użyczają bezpłatnie świetlicy.
Przynosimy swoje pieczywo i kanapki robimy, tak, i także wszystko wspólnymi siłami, jak to w rodzinie po prostu, tak.
W imprezie uczestniczą chorzy i ich opiekunowie. Dla pierwszych jest to forma rehabilitacji, dla drugich okazja do spotkania ze znajomymi i przyjaciółmi, rozmowy tak potrzebnej, gdy na co dzień trzeba zmagać się z ciężką chorobą. I czemu nie robić tego przy muzyce na wspólnej biesiadzie?
Jak zagra ta muzyka, no to właśnie pan prezydent był tutaj, my tych i mówi, no pani, no kto tu jest chory, nie? No wie pan, to jest rehabilitacja. Oni pamiętają, może pana nie pamiętają, kogoś innego nie, ale muzykę pamiętają i się bawią, są tacy właśnie zadowoleni.
Jak widzieliśmy, wszystkim dopisywały humory. Na pewno duża w tym zasługa prezes Barbary Gębaczki, kobiety z wielkim sercem.
To, co człowiek daje drugiemu człowiekowi, to się 10 razy wraca. I ja mówię, i zawsze będę miała do góry z czymś iść.
Jak się dowiedzieliśmy, zabawa trwała kilka godzin i udała się w 100%.
Na nowo otwartej wystawie w Galerii Miejskiego Biura Wystaw Artystycznych w Lesznie dominuje kolor czerwieni, ale mimo że to intensywna barwa, odnajdziemy w niej spokój. Owo wyciszenie sprawiają fale morza, które tak bardzo fascynują Zbigniewa Szota, że poświęcił im wiele prac.
Zbigniew Szot zajmuje się malarstwem, grafiką, rysunkiem, działa w przestrzeni i tworzy scenografię. Do Leszna przyjechał z wystawą zatytułowaną Dwa morza. Część prac jest poświęcona Bałtykowi.
Takiemu miejscu, w którym po raz pierwszy zobaczyłem morze, to jest taka mała miejscowość Niechorze się nazywa. I druga praca poświęcona jest 15 południkowi, który jakby przecina plażę pomiędzy Trzęsaczem a Rewalem.
Na tej wystawie jest praca związana z Morzem Północnym.
Jednemu miejscu niedaleko Wilhelmshaven, które się nazywa Harlesiel, to jest w Fryzji Wschodniej.
Wchodząc do galerii zaskakuje dominująca czerwień, która, jak twierdzi artysta, jest barwą pozwalającą wyrażać różne emocje. Wcześniejsze prace były jednak związane z fascynacją innymi kolorami, np. pomarańczowym czy niebieskim. Ciekawa jest forma pokazania morza na fotografiach, które powstały na bazie grafik.
Każda grafika jakby jest zbudowana z kilkudziesięciu fotografii i drukowana na płytach aluminiowych.
Polecając wystawę Dwa Morza, informujemy, że można ją zwiedzać do 17 października.
Prezydent Łukasz Borowiak podczas wizyty w stolicy był w Centrum Unijnych Projektów Transportowych, by porozmawiać o remoncie drogi krajowej nr 12 w granicach Leszna.
Jesteśmy przygotowani już na takim etapie dokumentacyjnym, że pod koniec lutego czy w połowie lutego przyszłego roku będziemy składać już wnioski o przebudowę całej drogi krajowej nr 12. Przypomnę, praktycznie od ulicy Estkowskiego do rogatek miasta Leszna, czyli wyjazd w kierunku Wschowy. Walczymy o 60 milionów złotych. Dofinansowanie jest na poziomie 85%, także przygotowujemy się ze wszystkimi decyzjami i myślę, że będziemy już pod koniec roku przygotowani do tego, aby złożyć wniosek aplikacyjny właśnie do Ministerstwa Infrastruktury i Rozwoju.
Małgorzata Halec do końca tego roku chce pełnić obowiązki dyrektora Miejskiej Biblioteki Publicznej w Lesznie. 31 grudnia postanowiła zakończyć pracę w tej placówce.
Jak czytamy na stronie internetowej Leszczyńskiej Biblioteki, w styczniu 1999 roku uchwałą Rady Miejskiej Wojewódzką Bibliotekę Publiczną przekształcono w miejską. Dyrektorem nowo powstałej placówki została Małgorzata Halec, której zasługą jest to, że Miejska Biblioteka Publiczna to instytucja, w której nie tylko wypożycza się książki. Placówka jest miejscem wystaw, spotkań z ciekawymi ludźmi. Tutaj można posłuchać dobrej poezji i piosenki. W bibliotece toczą się dyskusje o tym, co ważne w życiu miasta.
Szykuje się remont boiska przy ulicy Westerplatte w Lesznie. Plan zakłada, że korzystanie z niego możliwe będzie w 2016 roku.
Boisko jest na gruntach miejskich, ale przez wiele lat zarządzała nim Leszczyńska Spółdzielnia Mieszkaniowa. Już to zmieniono, bo od 2 miesięcy boisko podlega Miejskiemu Ośrodkowi Sportu i Rekreacji. Dyrektor Andrzej Tomkowiak opowiedział nam o planach remontu obiektu. Na razie przeprowadzono prace ziemne związane z uregulowaniem kolizji wodociągowych. W planach modernizacji boiska jest zerwanie asfaltu i ułożenie nawierzchni ze sztucznej trawy. Będzie można grać na niej w piłkę ręczną i nożną, a także w koszykówkę. Powstanie nowe ogrodzenie, będą piłkochwyty. Osobną kwestią jest doświetlenie obiektu, bo może okazać się, że pobliskie lampy uliczne dają za mało światła. Boisko ma być otwarte na koniec kwietnia 2016 roku, ale jeśli szyki popsuje aura, jest brany pod uwagę wariant pesymistyczny, czyli koniec maja.
Przy ulicy Wojska Polskiego w Lesznie zostaną przycięte drzewa, tak by rozwiązać problem chodnika zanieczyszczonego ptasimi odchodami.
Chodnik przy ulicy Wojska Polskiego to uciążliwy problem. Po obu stronach rosną drzewa, które stały się ulubionymi miejscami przesiadywania ptaków. Tyle, że kiedy tak siedzą, to niestety zanieczyszczają wszystko, co jest na dole, czyli krzewy, samochody parkujące na jezdni i chodniki. I zwłaszcza jedna ze stron jest bardzo zabrudzona. Uciążliwy jest także unoszący się smród. Mycie chodnika nic nie daje, bo to rozwiązanie na chwilę. Prezydent Łukasz Borowiak zna temat i problem uważa za pilny do rozwiązania. Przy ulicy Wojska Polskiego odbyła się wizja zorganizowana przez Wydział Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska Urzędu Miasta. Wnioski są trzy. Można wyciąć drzewa i posadzić nowe, ale wycinka to najgorsze rozwiązanie.
To jest bardzo radykalne i myślę, że wielu mieszkańców Ten pomysł by się nie spodobał, aczkolwiek na pewno mieszkańcom ulicy Wojska Polskiego tak.
Można zatrudnić sokolnika, ale jest też pomysł na już. To przycięcie gałęzi drzew radykalnie, ale w granicach rozsądku. Być może to spowoduje, że ptaki zrezygnują z przesiadywania w tym miejscu w tak dużych stadach.
Owacją na stojąco przywitano Alojzego Koniora, wieloletniego dyrektora Zespołu Szkół Technicznych w Lesznie. Było tak podczas obchodów jubileuszu. Szkoła świętowała dziś 50-lecie istnienia. Jubileusz Zespołu Szkół Technicznych, który od października 2006 roku nosi imię 55. Poznańskiego Pułku Piechoty, rozpoczął się uroczystym apelem z udziałem żołnierzy 1. Leszczyńskiego Dywizjonu Przeciwlotniczego, który kultywuje tradycję pułku. Jego historię przypomniała porucznik Kamila Makowiecka-Fiołek.
Pułk rodowód swój wywodzi z Powstania Wielkopolskiego. Został sformowany na podstawie rozkazu głównodowodzącego Siłami Zbrojnymi Polskimi w byłym zaborze pruskim generała Józefa Dowbor-Muśnickiego z dnia 19 stycznia 1919 roku jako pierwszy pułk Strzelców Wielkopolskich. Dowódcą pułku został mianowany pułkownik Daniel Konarzewski. Bojową pod dowództwem pułkownika sztandar, pod którym walczył w
Podczas apelu zabrzmiał marsz 55. Poznańskiego Pułku Piechoty oraz pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego. W uroczystości jubileuszu uczestniczyli byli uczniowie i nauczyciele. Z sentymentem wspominali lata spędzone w placówce przy ulicy Narutowicza.
Wspomnienia są bardzo piękne i spotkanie starych druhów spowodowało tak, że powstał nowy duch z tamtych lat. <laughs> No, bo ja przechodząc przez szczeble nauki zawodowej, PST, Technikum Przemysłowo-Pedagogicznego, które tam było, i rozpocząłem pracę i tak do końca, aż do emerytury. Także do 2004 roku pracowałem tutaj i byłem związany ze szkołą, a w tej chwili jestem emerytem.
Czyli można powiedzieć, że większość życia to Zespół Szkół Technicznych.
To jest moje życie.
I takie jakieś fajne wydarzenie z tych czasów?
Oj, wydarzeń to było mnogo. W czasach mojej pracy, które wykonywałem tutaj, to bardzo dużo było imprez takich, powiedzmy sobie, to czasy innej epoki były. To było organizowane w sposób taki zorganizowany młodzieży przez różne rajdy, jakieś wyjazdy. No, dużo takich spotkań, które po prostu tą wspólnotę budowały.
To wspominam mile, jak z kolegą Zbigniewem Rakowskim prowadziliśmy kółko kartingowe dla młodzieży. Także była to taka jakby nowa dyscyplina dla młodzieży i bardzo ciekawa.
Dzisiaj panowie w jaki sposób patrzycie na szkołę? Dzisiaj na tej uroczystości, jak siedzicie?
No myślę, że jak większość jest bardzo miło, jest bardzo ładnie, jest bardzo sympatycznie. Cieszymy się, że możemy tu być.
Są w życiu chwile szczególne, a to jest właśnie jedna z nich, mówiła Renata Perek, dyrektor Zespołu Szkół Technicznych.
50-letnia historia szkoły przywołuje na myśl słowa Stanisława Wyspiańskiego. Idziesz przez świat i światu dajesz kształt przez twoje czyny. Każdy z nas, osób związanych z tą szkołą, stał lub stoi przed szansą kształtowania jej oblicza. Szczególne wyzwania i szczególna odpowiedzialność towarzyszyły zawsze tym, którzy zespołem szkół technicznych kierowali. Z wielkim uznaniem zwracam się do moich poprzedników. To dzięki waszemu zaangażowaniu, pracy i determinacji, z jaką realizowaliście swoją wizję szkoły, była ona i nadal jest jedną z najważniejszych w Lesznie i regionie.
Szczególnie na dzisiejszej uroczystości witano Alojzego Koniora, wieloletniego dyrektora placówki. Społeczność szkoły darzy go ogromnym szacunkiem, a dała temu wyraz, witając go owacjami na stojąco.
Jeśli osiągnęliśmy znaczenie w Lesznie i w regionie, i w Polsce, to dlatego, że rozwijaliśmy wszystkie kierunki kształcenia i wszystkie typy szkół. Powstała zasadnicza szkoła zawodowa, powstało technikum dla pracujących, aby szybko dla Leszna dostarczyć średnie kadry techniczne. Powstało technikum przemysłowo-pedagogiczne. Kształciło jedyne w województwie ówczesnym poznańskim, kształcące nauczycieli zawodu.
Tych szkół było tylko w Polsce 22 jednostki.
Za to, co Alojzy Konior zrobił dla szkoły, dziękowały władze miasta, prezydent Łukasz Borowiak oraz Sławomir Szczot, przewodniczący Rady Miejskiej.
Zawsze, kiedy spotykałem się z panem Tadeuszem Mizyrą, on jakby lobbował na rzecz tej szkoły pewne działania. Potem, kiedy zostałem posłem, też bardzo często się spotykaliśmy i rozmawialiśmy sobie o wielu ważnych sprawach, ważnych dla tej szkoły. Mówiliśmy o pomniku. Myślę, że pomnik, który ma być pobudowany jeszcze przed szkołą, ten symbol 55. Poznańskiego Pułku Piechoty będzie też w najbliższym czasie zrealizowany.
Nauka w Zespole Szkół Technicznych wiąże się ze wspomnieniami, które dziś wywołują ogromne wzruszenie. Tak było w przypadku Sławomira Szczota.
To w tej szkole powstały zalążki niezależnego harcerstwa, które potem przekształciło się w Związek Harcerstwa Rzeczpospolitej. Proszę Państwa, to wszystko byłoby niemożliwe, gdyby nie grono nauczycieli, którzy nas chronili, bronili. To byłoby niemożliwe, gdyby nie pani wicedyrektor, która nas broniła i chroniła. Już byśmy w tej szkole nie byli. SB na nas miała już parol. Mieliśmy nie zdać matury. Mieliśmy zostać bez zawodów. To ona i ci nauczyciele nas chronili. Po raz pierwszy mam okazję im podziękować. Dziękuję.
Z życzeniami dla Zespołu Szkół Technicznych podążyła Arleta Adamczak-Puk, była dyrektor placówki. Dziś kieruje Zespołem Szkół Ponadgimnazjalnych w Nietążkowie.
Miałam ten zaszczyt i wielką przyjemność pracować w tej szkole aż 10 lat. Tak jak pan dyrektor Alojzy Konior powiedział, że emocjonalnie podchodził do tej pracy i sercem wszystko robił, ja również oddałam serce i całe moje doświadczenie tej szkole w tamtym okresie. Proszę Państwa, ale bogactwem mojej pracy tu w tym miejscu jest nie tylko nabyte doświadczenie zawodowe, ale przede wszystkim nawiązanie relacji i przyjaźni z ludźmi, którzy tutaj są, którzy byli. I to jest dla mnie największym skarbem, za co bardzo, bardzo dziękuję.
List gratulacyjny od żołnierzy 11. Lubuskiej Dywizji Kawalerii Pancernej odczytał Jarosław Zielonka.
Okrągła rocznica istnienia Zespołu Szkół Technicznych stanowi doskonałą sposobność, by wyrazić wdzięczność oraz docenić działalność pani dyrektor i całego grona pedagogicznego w obszarze edukacji i opieki nad uczniami. W dniu tak pięknego jubileuszu życzę pani oraz wszystkim pracownikom Zespołu Szkół Technicznych nieustającej wytrwałości i sił do dalszego wypełniania misji edukacyjno-wychowawczej oraz czerpania radości i satysfakcji z osiągnięć uczniów.
Podczas jubileuszu wręczono podziękowania i statuetki dla osób, które związane były ze szkołą i dla niej działały. Tytułem Przyjaciela Szkoły wyróżniono m.in. Hankę Włodarczak z telewizji Leszno.